Siemaneczko, z tej strony TheAdum, ja witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już piątym filmiku na moim kanale serii na polskiej wsi. I dzisiaj zajmiemy się zbieraniem trawy przyczepą samozbierającą i belowaniem. Tam gdzieś Ursus stoi z belownicą. No więc dzisiaj będziemy zbierać trawę tu o, na tej łące. Nie wiem, czy cokolwiek będę widział. Pewnie ja cośkolwiek, ale wy już nie. No niestety takie plusy. I tak nagram Full HD. No dobra, więc bierzemy Zetora. Nagram to już kolejny raz, bo przyczepa mi samozbierająca nie chciała działać przez mod na manualne podczepianie. Więc jedziemy, tutaj przejedziemy sobie. Czekaj, to będę nie wiem, kiedy ja zacząłem. Na farmingu mamy realny czas, jest 5 po, dobra. Więc skończymy sobie, jak jest 5 po, to pewnie jakieś 20 po, 25. No. I z tego miejsca też chciałem, bo na początku filmiku właśnie no odcinka najwięcej osób ogląda, więc z tego miejsca chciałem podziękować no Kasjano, ponieważ z 25 subów po wbić, znaczy napisaniu na swojej grupie, że ja mam live'a, zrobiło mi się prawie 50, więc dzięki Kasjanu za to wielkie. Właśnie, żeś mi trochę pomógł. Dobra, idzie. Ten dźwięk w ogóle. Na słuchawkach nagrywam, żebym się trochę zmądrzył. Bo ostatnim live'em właśnie, ładnie ten jakość wyszła, więc wolniej, wolniej, trzeba tempomat zmniejszyć. Jezu, ledwo rusza. Tutaj jak jest trawa, to wszystko widać, no nie. No więc tutaj właśnie w dzisiejszym odcinku będziemy właśnie zbierać tą trawę. A w kolejnym, nie wiem, bo teraz właśnie no zaczynam nową serię, właśnie mi się ściąga ta mapka Polska Kraina. Więc to jest pewnie jeszcze po tej nowej serii ten odcinek wejdzie w ogóle na kanał. Zaraz raczej zajmę się tamtą serią, nie tą. Mam w ogóle więcej widzów, więc właśnie jest po co nagrywać, dla kogo nagrywać. Postanowiłem właśnie, że jakaś nowa seria jednak by się na kanale przydała. Sorry, że tak nierealnie, ale nie da się bardziej, bo te słupki to wszystko, jak widzicie sami. Wszystkiego nawet nie zbiorę. Przez to. Kurde, to naprawdę nic nie widać. Ja nie wiem, czy ja w ogóle w pokosie jadę, ale coś mi się ładuje, więc...
Za szybko, za szybko, za szybko. Ursus się rwie, siły ma. O Jezu, co to się stanęło się? A, koło Matko Boska. No właśnie, no tak to niestety jest, jak się taką małą tą zgrabiareczką robi. Cholera, no. Serio. Kościół, no ja chcę tu jak najwięcej zebrać, a ty kurwa, no. Przepraszam. Się przekląłem, ależ mnie to zdenerwowało w tej chwili. O, i wielkie gratulacje dla ciebie. Jezu. Ursus. Może to nie Ursus, to Zetor. Coś mi się myli. Nie, fajny Zetorek, ale trochę mnie denerwuje tego ruszanie, te skręcanie jest takie powolne, że mam wrażenie czasami, jakbym w ogóle FPS-ów nie miał. Znaczy, bo miałbym mało, bardzo mało. Jest to właśnie te powolne te ruszanie, działanie, takie sami widzicie, takie owalne. Takie się nie chce na niego patrzeć, bo się szkoda robi. Teraz ładnie, ładnie działa. Nie cofnie. Co? Za mało mocy, żeby cofnąć. Gdyby to było w realu, to on oczywiście cofnął. Gdzie jest teraz pokos? Tutaj dopiero jakiś widzę. Już jest 5 minut tego odcinka. Jezu, Zetor, Zetor. Dawaj, dawaj. Zbieraj się, chłopie. Jezu, jak ja to nie wiem, co ja tu robiłem na tym live. Skupiłem się na tym czacie, ja naprawdę to tak teraz wygląda. Jakby chciała, nie mogło. Ta trawa zarosła to przez to głównie. Na razie nie będziemy wszystkiego na odcinku zbierać, bo nam odcinka nie starczy. Ja chciałbym trochę ten bel zrobić. Myślę, że 15 po zaczniemy sobie belować. Bo już będzie właśnie mniej więcej ta połowa filmiku, odcinka. No Klakier może też właśnie coś wstawi teraz na czasie, bo ma problemy z tym internetem, więc pozdrawiam cię tu, Klakier. Sorry, że tak późno, ale może jeszcze oglądasz. Pozdrawiam cię, i żem ci moda dał. Propos, jak na live'a kiedyś będziesz, masz moda.
Daję osobom, które znam, tak wiecie, o co chodzi. Ja nie daję takim randomom, bo jednak im nie ufam, no nie. Zaraz taki mod właśnie taki przypadkowy, który taki wredny mi połowę ludzi z live'a wywali, no i co mi to da? Więc jak ktoś chciał moda, pamiętam, ktoś chciał, to sorry, ale sam wiesz, jak jest. Tutaj o ten wałek, żebym ominął. Jakoś go nie widzę ciągle, jak tędy jadę, nie wiem. Omijaczek. Tylko gdzie tu teraz wałek jest? Tu jest jakiś taki malutki. Fuck. Kurde, no strasznie jakaś ta praca mnie denerwuje, bo nic nie widzę. Gdzie ja jadę w ogóle, no nie, i tak denerwuje trochę. Jedź, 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 jedź. Tu trochę wody, Zetor trochę miał cięższy. <clears throat> No teraz trochę lepsza jakość, no bo Full HD. No próbuję nagrać, może te filmy rzeczywiście będą trochę większe, ale no, ale za to lepsze. Muszę w te mikro coś. Mam mikro, no nie, mam takie starsze mikro, ale one mi do laptopa coś nie chce w ogóle działać, no nie pokazuje się w tym dźwięk, tam nagrywanie i tak dalej, wiecie, o co chodzi w panelu sterowania. Nie wiem, o co chodzi, więc wiem, o co chodzi, nie wiem, o co wie, znaczy wiecie, o co chodzi, ja nie wiem, nie. <laughs> Nie, jakoś tak, to wiem z tego, co trzeba to jakoś ustawić. Nie wiem. Dobra, jeszcze chwilę tutaj potem pozbieramy, a to już na live'ach, czy tam czy poza odcinkami właśnie się porobi. Ostatnio fajną miniatureczkę do live'a dał, oryginalną taką. Zawsze to te moje tło właśnie było. I te wałki są tu, czy nie ma już ich, bo ja to nie wiem. Wiecie co, może zrobimy tak. Już to wszystko pozbierać. No, stój. Tarap, tarap. Mówię, jak ten dźwięk mnie trochę denerwuje. Aha, tylko gdzie to teraz jest? Aha, ale dużo było. Polecam. Przez jeden przejazd, z tego co widzę. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, tutaj. Nie, jeszcze nie szoruję.
O kurde, żebym przygazował. Zaraz samozbierająco tutaj zniszczyłem, bo ona i tak już zardzewiała. Cała, jak widzicie. Euroboss zardzewiały. No lata ma i stojała na dworzu. No nie, bo jest za wielka, żeby ją do wiaty dać. <laughs> No nie, i co tu zrobić? Musiała stać na dworzu. I sąsiad też nie chciał. Bo ma taką dużo wiatr, ale tam to kombajn stoi właśnie. No u mnie też. Ja też mam właśnie taki garażyk, tam gdzie bizon stoi. Ja no myślę, że ta gospodarka mi fajnie teraz wyszła. Tu taki placyk, tam jakiś płotek. A jak na nią spojrzę, tam 9 FPS-ów. Polecam. I pewnie was nieźle ścięło, co? Czy filmik nieźle ścięło? Prawie cała wyszła, to dobrze. Będzie co krowom dać. Myślę, że się wszystko nagrywa, bo jak nie, to trochę szkoda. Nie, a nie wiem, czy będę musiał ten plik zmniejszać, czy będzie to jakieś 3-4 giga i będę mógł to wstawić jeszcze. Trochę mi to czasu zajmie, ale pewnie będę mógł to jeszcze wstawić. No te 3-4, no do 5 giga. Przyjmijmy. Kurde, sprintem, bo chciałbym to jeszcze zebrać, bo mamy... Nie mamy jeszcze właśnie... A belowanie to krótko zajmie, no nie, więc... Chciałem to jeszcze ogarnąć tutaj sobie na tym polu. Widzę gdzie jeszcze tamte wałki, teraz właśnie, że ujrzał je. No i dobra, ładnie pozbierana łąka. Jeszcze trzeci pokos myślę, że w tym roku będzie, ale to już... Albo i nie, bo w sumie jesień idzie. Będziemy musieli w kolejnym tym odcinku właśnie taką zapowiedź zrobię. Będziemy pewnie ciąć tą kukurydzę na pryzmę, są dwa pola. Tej kukurydzy mało w tym roku, tak żebym zasiał, bo mówię. Tych bel trochę mówię, może wyjdzie, to tak w tej kiszonki nie idzie trzeba, ale... Belie oczywiście wszystkie już wyszły. Nie no, z tej słomy to naprawdę za dużo będę sprzedawał wszystko. Tak, i tak mam 35 tysięcy ze sprzedaży właśnie tych wszystkich plonów, nie plonów. I dobra. No sorry, jakieś ścinki będą, no ale nic z tym nie zrobię. Może w przyszłości zacznę te filmy no renderować, ale na razie to mnie nie korci bynajmniej do tego. Sorry, sorry, tutaj są największe ścinki w tym miejscu, no więc przepraszam. Teraz robimy spadek dokładnie, już mam 20 FPS-ów, więc już.
Nie wiem, tu sporo osób mi gada, że skoro mam tego FS 18, żebym bardziej się na nim skupił, więc mówię, jakaś seria nowa by się przydała zamiast tego FS 18. Znaczy, FS 18 też będzie, ale na pewno będzie go już mniej na kanale niż było do tej pory. Co to miało być? Gościu, dawaj, dawaj, bo mam tylko 10 FPS-ów, 13 mam. 15, Jezu, tragicznie, tragicznie. Wyjadę z tej farmy, będzie trochę więcej. Tylko tam 60 stoi, to nie wiem, czy tak wyjadę. Dobra, chodźmy. Jedziemy tędy. Miałem kończyć odcinek 20 po, to będzie 15 minut 25 po, tak, dobra. Pilnuję trochę czasu, żeby zaraz 30-minutowego odcinka nie zrobić, albo przypadkiem jakiegoś 13. To trochę dłuższe te odcinki, krótsze od 30. Na razie, Boże, ale się zląkłem tego ps. O, cofaj, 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 kurde. Halina. Ale żeś to bramę szybko otworzyła. A. Ale ty silna babka jesteś. No ale szybko to bramę otworzył, żebym do ciągnika no nie zdążył wlecieć, kurna. A, to jest ciągnik. Moja Halina tutaj worki miała przynieść, nie, i nie przyniosła i tyle było. O matko bosko. Ty, bo to niezgrabione. O matko. Wiecie co, w tym odcinku belowane nie będzie jednak. Przepraszam. Ale przypał na odcinku, tylko teraz szkoda mi od nowa zaczynać. Bym zrobił krótkie cięcie, jak już tu dojadę. No nie wiem, nie wiem. Dobra, realniej będzie. Tutaj mi... No, to mi gadają tutaj, że już ten, że jadź, beluj, ten. Jaka, a tu zgrabić, to tego nikt nie zgrabi. Mówią, że zgrabili mnie tu. A to oszukańce, zasrańce. Ej, no ma nie gałgany. Złe, wredne. Oszukali mnie tu. A tu chłop szczęśliwy se bele zrobię dzisiaj. No matko boska, tu co to przeszło? A co to krowy wylazły, Halina? Halina zagnała widać. Bo krowy powyłaziły. Kurde. O Jezu. Halina nie tak szybko, Boże, ona szybka jest. Matko boska. No nie wytrzymam. Z tą dziewczyną. Ona to zara, patrz, tak jak mi to przyczep. Halina, chodź tu. Chodź tu przyczep. I patrz ta na to. Ona to zara, jako podjadę i ona już przyczepi, patrz ta. Już zobacz, ta już no, nad przekaźnik, no przypiął i do góry uniosła. No nie? Kurde.
Nie gadaj to, no bo wy to tak no, nie potraficie na raz, co nie? Nie ma chyba takich ludzi. Tutaj mam tu Halinę, która tak potrafi. To ten ciągnik to wcale nie jest zbyt duży na tę zgrabiarkę propos. Teraz inaczej to będę próbował zgrabiać. Będę jeździł raz w to, raz w to i będzie za to mniej wałków. O matko boska, jaki szybki, paczego. Zwolnij, chłopie. Bo nas porozjeżdżasz. O, najgorsze te tutaj przy tym zakręcie porobić. Ale to ładnie, pięknie się jeździ. 20 minut, jeszcze 5 minutek od odcinka i tak, nie jest teraz 15 minut odcinka, ma 20 minut mamy farminga, ale w sumie fajny sposób ustawiać sobie czas na czas rzeczywisty i jedziemy, no nie, widzimy kiedy, co, jak, ile już nagrywamy, po co jakieś stopery, nie stopery. Klakier właśnie, stoper, z tego co wiem, chyba dawałeś, to patrz tutaj. Taki trik, że zegar farmingu ci pokazuje, ile nagrywasz. No jest jeden problem, że trzeba matematykę, cokolwiek znać. Wiecie, no. No trzeba. O Jezu. Tak muli, muli, jak się pod tym krzakiem przejadzie. No właśnie. No teraz, no co tu kombinuję, pewnie patrzę. Ja taki trik zrobię, patrzę i tak. No. Matko Boska, zwolnij. Kurde, chłopie. No bo 60 tyle nie jadę z tą zgrabiarką. A ty ją porozrywasz. Jak ty tyle kłoni masz. Sprzedałem 16-14, jak mówiłem w poprzednim odcinku. Jak ktoś nie był, to właśnie sprzedałem, bo on się zepsuł. I mówię, sprzedam go, to kupię jakiś mniejszy traktor. Jeszcze pole do tego, żebym kupił tam za 100 dołów od sąsiada. Jeszcze wcześniej planowałem no, zakup tego pola, ale tu sąsiad mówi, nie, nie. No się uległ mi tutaj, mówię. Więc trzeba kupować, no dopóki chcę jeszcze sprzedać. Zaraz patrzcie, takie coś się zrobi. W ogóle pamiętam, że kiedyś jak grałem właśnie w tego farminga, to próbowałem wszystko no to do jednego rządka zgrabiać. No nie pamiętam ten czas. Jak to wygląda ładnie, dobrze. No to wszystko poza odcinkiem się porobi.
No, tak się skupiłem tutaj. Właśnie, właśnie, no piszcie w komentarzach, jak jeszcze ktoś do tej pory to ogląda, ale wątpię. No w ogóle no napiszcie, jak ktoś jeszcze do tej pory to ogląda. Możecie napisać, czy mam grać bardziej tak realnie, no, że taka beka była trochę, znaczy o typu, że no Halina, leć po worki, czy bardziej tak grać, jak bardziej z takim komentarzem moim, wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. No, więc piszcie, jak chcecie. Mogę grać i tak bekowo. Tak jak teraz grałem, że Halina to silna i szybka baba jest. Dobra. Jedź. Matko, przejechałem. Trawałek będzie gdzieś pod lasem. O, aż go zniosło. Dobra, prawie już mamy 25 minut odcinka. No. Będziemy niedługo kończyć. No, zrobimy jakieś 21, żeby wiesz, żeby było inaczej już. To znaczy inaczej się patrzyło. Jak wyjdzie takie 19 czy ile, to takie lipa, lipa. Ale to muszę od środka takie lagi. O matko, w środku jeszcze gorzej. Co jest 10 FPS-ów. No tutaj coś jest, jakieś te drzewa widać czy coś. A tam dużo FPS-ów, tam na tym rogu. To jest ponad 20, 30 prawie. No ten program, no nie jeden, no ukrył, no że obciąża kompa, obciąża. Trochę go obciąża, no ale co ja poradzę na kwarapstu. Focha strzelił. Muszę czymś się nagrywać, skoro już zacząłem. No tam do tego brzegu no se dojedziemy i będziemy kończyć. A w kolejnym odcinku już będzie pewnie kiszonka, już nie będę wam pokazać, jak to beluje i tak dalej. No nie. No. Właśnie to dobra. No tak to w ogóle nic nie widzę, jak jeżdżę. <laughs> Jeszcze to słońce mi pada no tu na ekran w laptopie.
Ogólnie na ostatnim tutaj streamku ktoś się pytał, już nie pamiętam kto, o procesorek tak dalej. Jak ktoś ciekawy, też może pytać w komentarzach. Może to kiedyś dam wam taki właśnie opis wszystkich moich tutaj maszyn w tym komputerku. Ale też planuję, może wam powiem właśnie na odcinku, ten, no jakiś zakup nowego kompa, skoro już nagrywać mam. Czy, znaczy nie głównie przez to, że nagrywać mam ogólnie, bo no ten komp to taki, wiecie, te siostry, bo mam siostry właśnie na nim grają i tak dalej, no to ja i w ogóle nie, no nie za silny, to jest laptop, no nie, to gdzieś od laptopa. No, właśnie mam zamiar kupić sobie kompa. Trochę przyspieszyłem tutaj. Ja realnie, a tam zobaczymy, ile pójdzie. 120 pójdzie, nie, nie pójdzie. 100, no nie, no ta zgrabiarka no mu nie da więcej pójść. No ale 27 już farmingu, czyli pewnie jakieś 22 minuty odcinka. Zaraz będziemy się żegnać. No, dojedziemy tam do końca. W realu, no naprawdę, jak się jakoś 30, no podepnie pod taką to, no to zgrabiarkę, pod tą gwiazdę tak zwaną. No pewnie część wie, o co chodzi. To naprawdę, no to tylko szósteczka i wie o koniku, no nie. Czy ja 30 nie mam, ale no tam sąsiad ma, kurde. Nieraz, żem jeździłem, to i to wiem, jak to tam działa maszyna. No i oczywiście on tam nieraz nam pożyczał, jak coś do czego, jak ktoś raz właśnie mi się rozwalił ciągnik. No jak vlogasy będą, to dowiecie się, jaki ciągnik. Myślę, że pierwszy vlog to dopiero z talerzowania no po żniwach, bo ze żniw pewnie nie uda się nic nagrać, bo sami wiecie, tam mama, tata, wiecie, siostry nie są nagrywane być i na tych internetach, więc pewnie będzie to właśnie jak sam na polu gdzieś będę, czyli dopiero talerzowanie. No i w ogóle no to mamy wspólny ten, znaczy kombajn mamy wspólny, klasa tego konsula, no nie? A więc kombajnista właśnie, no taki kosi, sąsiad, pandarek. Właśnie, no i on pewnie też nie chciałby być nagrywany, no nie? Więc ja też właśnie nie chcę go nagrywać, no to jakbym sam na te pole pojechał, to sami widzicie, że nie ma bardzo warunków.
No i dobra. W górę, więc grabiara. O, no fajnie to nawet wyszło. Myślę, że ten odcinek wam się spodoba. No i zostawicie jakiś tam komentarz, łapkę w górę, oczywiście subskrypcję, bo brakuje nam tylko 4 te słupki do 50 i na 50 będzie specjał, myślę, że z kolegą ogarniemy. Jeszcze wam nie będę zdradzał jaki, ale będzie coś. No więc, no właśnie mówię, jak mówię, no to no zostawcie tego subka, komentarz, lajka, no nie. No więc siema.